To jest jedyny pojazd, na którym czuję się przyjemność, czuję się wiatr we włosach po prostu. No, nic milszego nie ma. Ponadto czuję się przy zapachy natury, przyrody. Już teraz zacznie się niedługo najbardziej pachnący w roku miesiąc, maj, kwitną bzy, jaśminy, różne na polach gryki i łubiny. No po prostu to jest zapach, przyjemność, wygląd, no turystyka i same plusy.
Pociąg do dwóch kółek od małego i w dorosłym życiu pragnęłam zrealizować swoje marzenie. Tak więc w końcu się udało i od trzech lat jeżdżę już na swoim rumaku.
Były na początku obcierki, czy nie?
E, e, jeden raz, tak, tak.
Tak zwane.
Podczas mojego trzyletniego doświadczenia jeden raz miałam szlifa e, przez swoją, można powiedzieć, głupotę, tak? Bo hamuję się dwoma hamulcami w sytuacjach awaryjnych, a nie tylko jednym.
Moja pasja zaczęła się przez męża. Mój mąż zaczął jeździć na motorze i tak przyglądałam się chyba ze trzy lata. Dorosłam do decyzji i w końcu wsiadłam na motocykl. Rok temu zdałam prawko na samym początku sezonu i to już jest mój drugi sezon. Szlifa miałam w zeszłym roku, a tak naprawdę kupiłam motocykl, który był troszeczkę za wysoki i za każdym razem upadał mi motor na postoju, aczkolwiek obniżyłam, jest teraz już super. Także super sprawa dla kobiet również.
Pozdrawiamy wszystkich motocyklistów z Siedlec i nie tylko.
I z Białej.